Gry są jednym z najważniejszych aspektów kultury masowej. E-sport przyciąga miliony widzów, a same gry są już czymś więcej niż tylko rozrywką. Są zjawiskiem, które integruje różne grupy społeczne i kulturowe. Jednym z najbardziej wpływowych tytułów ostatnich lat jest League of Legends. Gra, która nie tylko zrewolucjonizowała rynek, ale też stała się symbolem pasji, rywalizacji, innowacji, no i też nie mycia się. Żart. Postaram się nie żartować w tym filmie z graczy Lola, obiecuję. Jeśli podoba wam się ten nowy typ filmów, zostawcie łapkę w górę, a jeśli wbijecie ich dwieście, będę wiedział, że chcecie kolejne filmy tego typu.
Tego typu.
Zostawcie też komentarz dla zasięgu i suba, żeby kanał rósł. Jeśli wy chcecie wesprzeć, zapraszam do linku w bio. Wracając do filmu, co sprawia, że League of Legends od dwa tysiące dziewiątego roku wciąż przyciąga miliony graczy na całym świecie? Jak wyglądały początki i jaka droga doprowadziła Lola do statusu jednej z najpopularniejszych gier na świecie? A tego dowiemy się w dzisiejszym filmie. Początki Riot Games i wizja twórców. Historia League of Legends zaczyna się od dwóch młodych fanatyków gier komputerowych, Marka Tryndamere Merrilla oraz Brandona Ryza Becka. Zainspirowani rosnącą modą na gry online oraz popularnością moda Defense of the Ancients, Ancients, nauka angielskiego na filmach trwa dalej. W skrócie może będziecie kojarzyć Dota, fanowskiego moda do Warcrafta trzy, który w zasadzie stworzył cały gatunek, jakim jest MOBA. Postanowili oni stworzyć coś, co wykraczałoby poza schematy ówczesnej branży. W dwa tysiące szóstym roku otworzyli Riot Games, mając jedną prostą, ale rewolucyjną ideę. Gra, która stale się rozwija i jest kształtowana przez społeczność. Dotychczasowe produkcje działały na zasadzie kup, zagraj i zapomnij. Oferowały kompletny, skończony produkt, ale nie zapewniały długoterminowego wsparcia. Riot Games chciało to zmienić, tworząc dynamicznie rozwijający się twór, który ewoluowałby przez lata. W swoich początkach studio składało się z zaledwie kilku osób, które pracowały w wynajętym biurze w Los Angeles. Ich zasoby finansowe były mocno ograniczone, a środowisko pracy dalekie od ideału. Jednak mieli oni swoją wizję, za którą podążali. Największym wyzwaniem było przekonanie inwestorów, że model free to play z mikrotransakcjami ma sens. No wyobraźcie to sobie, cała branża polegała wtedy na tym, żeby wydać grę i w sumie o niej zapomnieć. A tutaj nie dość, że mamy darmowy produkt, to jeszcze będzie on rozwijany przez lata? W tamtych czasach był to czysty absurd. Takie podejście było nowością na rynku gier, a wielu ekspertów wątpiło w jego powodzenie. Wtedy opcje były dwie: albo wydajemy grę, za którą ludzie płacą, albo wydajemy pay to win. I obie formy nie polegały na długim wspieraniu gry. Riot Games nie chciał modelu pay to win, bo wiedział, że szybko odstraszy to graczy. Dlatego byli jedną z pierwszych firm, których gra oferowała płatne elementy kosmetyczne. Riot Games zdołało jednak zebrać środki na rozwój, przyciągając uwagę chińskiego giganta Tencent, który uwierzył w potencjał gry. Od Doty do Lola, narodziny nowego gatunku. Pierwsze prototypy League of Legends były dość prymitywne. Gra wyglądała bardziej jak zlepek pomysłów niż gotowy produkt. Riot Games zaczęło budować swoje dzieło od podstaw, eksperymentując z mechaniką i systemem gry. Mimo że LoL jako reprezentant gatunku MOBA miał polegać dokładnie na tym samym co Dota, czyli dwie drużyny biją się między sobą na trzech liniach i muszą zniszczyć bazę wroga, to jednak twórcy postanowili znaleźć złoty środek, uprościli rozgrywkę, co miało przyciągnąć nowych graczy, i nie zrezygnowali z głębi, którą docenili weterani. Unikalność LoLa polegała na przystępności I różnorodności. Na start gra oferowała aż czterdziestu bohaterów, z których każdy posiadał nie tylko unikalne umiejętności, ale też osobowość i historię. To właśnie te elementy odróżniły LoLa od konkurencji. Gracze mogli się wcielić w Ashe, lodową łuczniczkę, Annie, władającą ogniem dziewczynkę z mrocznym niedźwiedziem, czy Twisted Fate'a, charyzmatycznego kanciarza. Każdy z bohaterów miał własny styl gry, co pozwalało na nieskończoną liczbę kombinacji i strategii. Mapa Summoner's Rift, na której toczyły się starcia, szybko stała się ikoną. Jej trzy linie, obszar lasu oraz system wież obronnych były idealnie zaprojektowane, by zachęcić do współpracy i planowania. Riot Games od samego początku kurczowo trzymało się swoich założeń. Wiedzieli, że aby ich gra odniosła sukces, musiała być stale rozwijana i balansowana. Dlatego właśnie od samego początku wprowadzali aktualizacje oparte na sugestiach graczy. Premiera i pierwszy rozgłos. LoL miał swoją oficjalną premierę dwudziestego siódmego października dwa tysiące dziewiątego roku. Gra początkowo była dostępna tylko i wyłącznie na Windowsa, co trochę przeszkadzało w zdobyciu błyskawicznego uznania wśród wielu graczy na całym świecie. Tak jak już mówiłem, gra była całkowicie darmowa, co w tamtych czasach wyróżniało ją na tle innych płatnych konkurentów. Gracze mogli się cieszyć pełną rozgrywką bez konieczności jakichkolwiek zakupów. Kampania marketingowa Riotu była całkiem skromna, ale przemyślana. Twórcy skupili się na promocji stricte w społecznościach graczy, forach internetowych oraz na targach E trzy. Kluczowe okazały się otwarte beta testy, które przyciągały setki tysięcy graczy. A dzięki temu twórcy mogli nie tylko dopracować szczegóły gry, ale też zbudować zaangażowaną społeczność przed premierą. Po premierze gra wystrzeliła i to głównie dzięki reklamie z ust do ust. Niestety nie obyło się też bez problemów, które wynikały zarówno z olbrzymiego zainteresowania grą, jak i braku doświadczenia Riot Games w zarządzaniu wielkimi projektami. Pierwszym, najważniejszym problemem były przeciążone serwery. Gra, która początkowo z założenia miała trafić do niszowej grupy graczy, przyciągnęła ogromną ilość użytkowników. Serwery były często przeciążone, a gracze musieli stać w długich kolejkach, by w ogóle móc zacząć rozgrywkę. A zdarzało się, że oczekiwanie trwało nawet kilka godzin, co było strasznie frustrujące. Drugim istotnym problemem były kwestie związane z balansem gry. W momencie premiery część bohaterów była znacznie silniejsza od innych. Gracze szybko odkryli te przegięte postacie, co szybko doprowadziło do nierównych rozgrywek i frustracji. Były też oczywiście problemy techniczne, w tym awarie klienta gry czy wywalanie z meczów. Szczególnie irytujące były sytuacje, w których gracz tracił punkty rankingowe lub nie mógł dokończyć meczu z powodu błędu serwera. Ale Riot Games reagowało na problemy graczy natychmiastowo, co w tamtych czasach było raczej rzadkością. Niemal co chwilę wprowadzano aktualizacje, które naprawiały problemy i urozmaicały rozgrywkę. Paradoksalnie właśnie te problemy pomogły w pewnym stopniu budować lojalną społeczność graczy. Riot Games od samego początku przyjmowało postawę bardzo transparentną, regularnie informując graczy o postępach w rozwiązywaniu problemów. Firma podkreślała swój bliski kontakt z użytkownikami poprzez fora internetowe i media społecznościowe. Ta właśnie taktyka budowała zaufanie i poczucie, że twórcy faktycznie słuchają swoich fanów. Jednym z przełomowych momentów był początek rozgrywek esportowych w LoLa. Pierwsze turnieje były raczej skromne, chociaż przykuwały uwagę. Riot bardzo szybko dostrzegło potencjał w esporcie i rozpoczęło organizację bardziej profesjonalnych rozgrywek. A to wszystko już na stałe wpisało grę w krajobraz sportowy. League of Legends jako fenomen globalny. Dzisiaj LoL jest czymś więcej niż grą. Stał się fenomenem kulturowym, który zintegrował graczy z różnych zakątków świata. Wejście z grą na nowe rynki, w tym azjatycki czy Ameryki Łacińskiej, było kluczowe dla globalnej ekspansji. Jednym z największych sukcesów okazała się premiera na rynku chińskim, gdzie był Tencent, czyli jeden z gigantów technologicznych, który zainwestował w Riot Games. Dzięki temu League of Legends osiągnęło niespotykaną skalę popularności w Azji, gdzie do dziś e-sport jest traktowany niemal jak sport narodowy. Riot również dbał bardzo o dobrą lokalizację gry. Tłumaczenia, regionalne serwery oraz wydarzenia promocyjne były dostosowane do specyfiki różnych krajów. Organizacja regionalnych turniejów i wprowadzenia Ligi Mistrzowskiej przyciągnęły uwagę mediów oraz sponsorów, co sprawiło, że gra stała się jedną z najpopularniejszych marek na świecie. Dlaczego LoL stał się fenomenem? Na sukces LoLa złożyło się wiele elementów, które czyniły tę grę unikalną i niezwykle atrakcyjną dla graczy. Model biznesowy free to play, regularne aktualizacje i wsparcie techniczne, kompleksowy ekosystem e-sportowy, społeczność i zaangażowanie graczy, unikalna stylistyka bohaterów, dostępność i niski próg wejścia. Te elementy sprawiły, że LoL stał się fenomenem, który trwa do dzisiaj. Gra nie tylko wpłynęła na rozwój branży, ale również zbudowała globalną społeczność pasjonatów, dla których LoL jest czymś więcej niż grą. Od skromnych początków po status lidera w branży. League of Legends to historia wytrwałości, innowacyjności i pasji. Gra nie tylko zmieniała sposób, w jaki postrzegamy gry wideo, ale też wpisała się na stałe w popkulturę. Czy jesteś zapalonym graczem, czy tylko obserwatorem, nie da się zaprzeczyć, że LoL miał i ma nadal ogromny wpływ na rozwój całej branży. Mam nadzieję, że ten nowy rodzaj filmów Wam się podoba. Jeśli wbijecie dwieście łapek w górę, nagram kolejny film w tym stylu. Co powiecie na historię PlayStation? A może macie jakieś inne propozycje? Koniecznie dajcie znać w komentarzach. Zostawcie też suba, żeby kanał się rozwijał i żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Dziękuję Wam za oglądanie. Kolejny film będzie prawdopodobnie nadal za tydzień, ale niestety nie mogę obiecać, bo sami wiecie, święta, a niedługo kończę studia i mam obronę, więc potrzebuję troszkę czasu dla siebie. Mimo to postaram się wypuścić kolejny film za tydzień, a jak nie, no to przepraszam, ale za dwa. Także widzimy się za tydzień. Do zobaczenia.